Wow, jest bardzo mocne wejście, bardzo mocny początek, bardzo taki agresywny, ale dla telewizji to jest dobry pomysł.
Mamy mocne wejście, bardzo dobrze, wyróżni się.
Piosenka mi się podoba, jest nośna, jest zapamiętywalna i jest dobrze wyprodukowana, co jest bardzo ważne.
Nie no, numer od samego początku wchodzi, jest beat, jest szybko, jest dynamicznie, jest to na pewno duże uderzenie dla widza, więc jestem przekonany, że widzowie Eurowizji również zostaną od razu wkręceni w tę piosenkę.
Energia w bridge'u narasta, narasta, narasta. I mamy wejście z buta do refrenu.
Nie, bardzo mocna propozycja, bardzo dynamiczna, bardzo chwytająca od razu za wzrok. Mocna, mocna.
Występ z pewnością będzie zaawansowany choreograficznie.
I dziewczyna fajnie kontroluje głos. Kiedy ma się wydrzeć, to się wydziera, kiedy ma śpiewać ciszej, to śpiewa ciszej. Ma bardzo dobre warunki wokalne. Słucha się bardzo przyjemnie, jest bardzo rockowa, jednocześnie bardzo seksowna, uwodzicielska.
Mnóstwo energii widzę w tym utworze. Mam nadzieję, że to samo będzie pokazane w występie w maju.
Bardzo fajny tekst piosenki. Taki nie tyle feministyczny, ale w ogóle taki pro, skupmy się na sobie, pro, stawiamy siebie na pierwszym miejscu. Super, jestem bardzo za.
Wydaje mi się, że Aiko, tworząc tę piosenkę, inspirowała się mocno twórczością Olivii Rodrigo.
Mocne, mocne. To już trwa 2 minuty, a ja nadal jestem naelektryzowany. Jedyne, czego mi może brakuje, to może to różnicowania, żeby tam było oddechu w związku z tym. Z drugiej strony, jak już tak zacznie z grubej petardy, to fajnie, że to tak trwa, trwa, nie ma właśnie spadku energii. Fajnie.
Ja rozumiem, że były spartańskie te warunki, ale mimo wszystko niektórzy się starali, a pani Aiko by w ogóle wyszła i jej się nie chciało. I tyle. Zabrakło tam i wokalu,
Ojejku! Co to było?
totalnej charyzmy. Ale pani wywodzi się z czeskiego idola, więc uznał, że jest to wypadek przy pracy i będę jej kibicował, ponieważ liczę, że do maja się poprawi.
Bardzo krótko. Jezu, ile to trwało? 2 minuty? Crazy. 2:19. Bardzo szybko. Super, Jezu, 2 minuty, jestem cały czas naelektryzowany emocjonalnie. Bardzo mi się podobał ten numer.
<laughs> Może jeszcze raz. Jestem totalnie nakręcony na tę piosenkę. Bardzo mi się podobało. Energetyczny, żywiołowy, trochę agresywny, ale dobrze, bo łapie widza za wzrok, za ryj. <laughs> Rewelacja, rewelacja, rewelacja. Bardzo mi się podoba. Tak.
Zresztą to nie jest pierwszy raz, gdy reprezentanci Czech średnio wypadają na żywo w preselekcjach, a potem na Eurowizji jest już dobrze. We Are Domi i Vesna idealnymi przykładami.
Podsumowując, uważam, że piosenka ma bardzo duży potencjał. Ma bardzo duży potencjał na dobry wynik, tylko żeby go nie zaprzepaścić, przede wszystkim trzeba się postarać o bardzo dobry, wyróżniający się występ, pełen energii. I kluczowa kwestia, wokal. Wokal jest całkowicie do poprawy. I jeżeli te wszystkie czynniki będą spełnione, ja myślę, że to będzie wysokie miejsce w maju.
Jeśli pani Aiko przywróci dobry wokal i wróci jej charyzma, albo przynajmniej ją poprawi, to Czechy moim zdaniem mają pewny jednak ten finał, ponieważ piosenka jest zbyt nośna, aby do niego nie weszła, niezależnie jaka będzie stawka całej Eurowizji i półfinału, w którym Czechy się znajdą. Zatem Czechy otrzymują ode mnie punktów 7 tylko ze względów muzycznych.